Cześć, tu Hanna. Jest osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzisiaj nagram dwie części. W pierwszej chcę, chcę podziękować wszystkim za miłe słowa, za wsparcie, za troskę, za wysyłanie do mnie pozytywnej energii. To się bardzo przydaje, to bardzo wspiera na duchu i myślę, że działania energetyczne mają bardzo ważne znaczenie. Więc bardzo wszystkim serdecznie dziękuję. Tym, którzy się pytali, jak sobie poradziłam z bardzo złym stanem zdrowia. Mówię, że testowałam różne rzeczy, ale myślę, że dużo dają witaminy, witamina C, witamina D, cynk. Mi bardzo dobrze robiły plasterki glutation i karnozyna. A oprócz tego, ponieważ moja siostra też była bardzo ciężko chora, mogłam sobie porównać, że kiedy ja brałam ekstrakty z konopi siewnych trzydzieści procent, bo one mają działanie antyzapalne. Brałam sobie ekstrakty z konopi. Ja bardzo szybko wracałam do zdrowia. Moja siostra w dalszym ciągu była w bardzo ciężkim stanie, ponieważ popełniła ten błąd, jaki zwykle szewcy popełniają, czyli szewc bez butów chodzi. A moja siostra zapomniała o ekstraktach. Dopiero jak zaczęła brać ekstrakty, to okazało się, że stan zdrowia się zaczął poprawiać. Także w takich ciężkich warunkach zdrowotnych polecam węgiel, witaminę C, witaminę D, cynk, ekstrakty z konopi i plasterki. To nas postawiło na nogi. A teraz właśnie mi się przypomniało, że na święta nasz producent ekstraktów i produktów konopnych ma w tej chwili taką promocję świąteczną. Chyba chce wszystkich wspierać w takim sezonie katarowo-grypowym, więc warto, warto do nas napisać na info małpa hemp fukushima i poprosić o katalog, bo są tam zupełnie nowe ceny. Nowe super ceny obowiązują do trzydziestego pierwszego grudnia i zapraszam do dowiadywania się o produkty konopne. Wiecie, że kanabinoidy mają wszechstronne działanie takie, że doprowadzają stan organizmu do homeostazy, czyli do stanu równowagi. Więc jeżeli jest za wysokie ciśnienie, to regulują, za niskie regulują, stany zapalne, detoks, oczyszczenie jelit, wsparcie układu nerwowego, rozbudowa układu nerwowego.
rozbudowa układu odpornościowego. Masę różnych zastosowań i naprawdę jak się wieczorem weźmie te dwie kropelki, to rano się człowiek budzi i czuje, że każda komórka ciała została doenergetyzowana. Więc polecam, zachęcam. Jest teraz dobry czas. Nasz producent chce się zabawić w świętego Mikołaja i uszczęśliwić jak najwięcej ludzi produktami z konopi. Chcę też jeszcze przypomnieć, nawiązać do tego, co mówiłam ostatnio w odcinku o szczycie klimatycznym i o reptylu, który tam wystąpił. Jak pamiętacie, reptyl udzielał porad, radził ludziom, żeby przestali spalać gaz i ropę, bo w przeciwnym przypadku nastąpi katastrofa. I tutaj dla mnie rzuciło się w oczy to, co ja zawsze powtarzam i co będę powtarzała. Reptyle są analfabetami i są kompletnie, totalnie głupie i nie mają żadnej wiedzy. Otóż już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku po Ameryce jeździły samochody, które spalały wodę, miały silnik na wodę. W Polsce też byli inżynierowie, którzy robili takie instalacje w swoich samochodach, że jeździli na wodę, a nie na benzynę. Więc gadanie głupot o niespalaniu czy spalaniu, ci sami, którzy nas zmuszają do spalania ropy, ci sami potem nam udzielają porad, jak to mamy się zachowywać, jak to mamy nie spalać. Więc nie należy zabijać może inżynierów, którzy pracują nad technologiami free energy, nad zbieraniem energii z naszego otoczenia. I może jak przestaniemy ścigać inżynierów, zabijać ich, niszczyć to, co zrobili, zakazywać im pracy, to będziemy mieli szybciutko, jak to się mówi po angielsku, in no time, będziemy mieli samochody na wodę lub samochody na zimną fuzję lub jakieś inne, bardzo tanie źródła energii, bo ludzkość to już miała. sto do stu pięćdziesięciu lat temu już jeździły po ulicach miast w Stanach Segwaye. Elektryczne wózki, elektryczne hulajnogi, elektryczne samochody. Samochody sto pięćdziesiąt lat temu Potrafiły przejechać dużo więcej kilometrów po naładowaniu sobie swojego elektrycznego silnika niż samochody obecnie. To jest tylko głupota, bezdenna głupota gadów, reptylów, którzy nas pouczają, a nie wiedzą o tym, ile jest różnych możliwości technologicznych. Więc to były wystąpienia dla analfabetów, przygotowane przez analfabetów dla analfabetów. Takie są obecnie elity. Elity, które uważają, że w bardzo łatwy sposób nas będą kontrolować i zrobią z nas baranów zaczipowanych, a potem się okazuje, że są kretynami i w związku z tym przegrywają na każdym froncie. Zapraszam wszystkich na drugą część. Druga część będzie o kimś, kogo Mike Lindell nazywa prawdziwym prezydentem U S A. Pozdrawiam.